Anmal. Yeah. Sens istnienia.
Ło?
Kto nie wie, co to ból, niech nie mówi o sprawiedliwości.
Nie.
Do wina wyższych władz już zostały rzucone kości. Jestem piorunem kulistym, uderzam w samotności.
Kości.
Jaki jest sens istnienia, trudzę się do nieprzytomności.
Ości. Ości.
Huk mojego krzyku do przodu się przedziera.
Przedziera.
Nawet zatwardziałe serce w nurcie smutku zabiera.
Zabiera.
Rozdzieram szaty na znak żałoby. Są tak przesączone bólem, że rozsadzają groby. Szukałem powodzenia z dziewczynami w miłości.
Miłości.
Nie było w tym nic trwałego, co mnie smuci i złości.
Złości.
I znowu siedzę w samotności. I krzyczę i płaczę do nieprzytomności.
Płacze.
Jestem jak słup rażony piorunem.
Piorunem.
Jeden zły krok i mogę zostać ćpunem.
Ćpunem.
Nie wiem, czy ktokolwiek będzie kojarzyć mnie z rapem, czy jednak pomyślą: ej, skąd znałem tę szmatę?
Yeah.
To i tak nie ma sensu. Życie ze śmiercią idą w konsensus.
Konsensus.
Tam, gdzie coś się kończy, coś się zaczyna.
Zaczyna.
Już nie ma wartości dla mnie ranga dziewczyna.
Nie.
Ostatnia opuściła mnie i rozleciała się jak pierzyna. Myślałem, że w pół kroku się jednak zatrzyma.
Nie.
A jednak się zawiodłem i oto przyczyna. Miłość zależy od grubości portfela.
Hajs.
Niby jest ślepa, ale jednak wybiera. Już lepiej mieć najlepszego przyjaciela, niż z miłości ogłupieć i się stoczyć do zera.
Ogłupieć. Zera, zera, zera.
Czego szukałem, że byłem tak głupi? Dlaczego myślałem, że serce to kupi? Ale one wszystkie pokazały, co to znaczy.
Znaczy.
I nie wiem, czy rozum mój im to wybaczy.
Wybaczy.
Dlatego radości u mnie nikt już nie zobaczy.
Zobaczy.
Jaki to ma sens? Chyba żartujesz, jeśli czegoś więcej od życia oczekujesz.
Żartujesz. Oj nie.
Ja przeżyłem niewiele, ale i tak więcej. Nieraz od łez miałem spuchnięte ręce. Nieraz już zamknąłem się w sobie. I dookoła było cicho, jak w grobie.
Jak w grobie.
Nie wyjaśnię tego tobie, bo najpierw ogarnę to sobie.
Sobie, sobie.
Nie ma sensu szukać czegokolwiek w cudzysłowie.
W cudzysłowie. Nie.